Witam. Taki mały błąd w LSPD na modzie. Wywaliło mi mod. Robiłem kierowcę. Fajny pancerny samochód.
¡Tú, pinche pendejo!
No właśnie, robiłem kierowcę, a zobaczcie, co tam jest w samochodzie. Dwóch bandziorów z bronią. Po meksykańsku coś pierdzielą. Nie dokończyłem swojego tego zadania, czyli chodzi oczywiście o policję. Bo mi wywaliło mod policjanta, więc co zacząłem, to skończę. Zobaczcie, w jaki sposób.
Fuck you, you stupid asshole!
Fajny samochód, ale no tutaj nie mam domu z garażem. Niestety. Ale fajne miejsce dla nich zrobiłem, widok. Widok na słoneczko. Niech se popatrzą, słoneczko. Na piękny zachód.
¡Tú, pinche idiota!
No coś tam idiota, no zobaczymy. Już popatrzyli?
Oh, damn!
Chyba się domyślają, o co chodzi. Muszę coś zobaczyć.
Hey, sugar. How they hang?
No, nie bardzo. No.
¡Tú, pinche puto!
Po prostu tak, goniłem ich i wywaliło z tego. Wywaliło, kurde, LSPD. OS. Nie chciałem posiłki.
¡Tú, pinche pendejo!
Chciałem posiłki wezwać, ale coś nie pykło i plugin wywaliło.
Zaraz coś. Może zrobię live'a z tego LSPD, nie? Ładnie, chyba z 2 godziny sobie tak pośmigałem. Dopóki nie wziąłem
¡Tú, pinche idiota!
jednostki do tych właśnie, do tych przestępców. Zabijał się. Aj, nieudany. Wziąłem tak ładnie na małyszu. Piękny samolot.
¡Tú, pinche puto!
Tu znowu samolot leci nad górami. O. Znaczy niżej niż ja. Ale słychać. Słychać, jak ten wielki poleciał, pa, następny leci. Kurde, te widoki są zajebiste, wszystko żyje.
¡Tú, pinche pendejo!
Dobra, jeszcze ryj, jedziemy. Ła!
Oh, fuck! Shit! Ah, chingado!
No, dalej żyją. Trzeba coś innego wymyślić.
¡Tú, pinche idiota! Crap!
A. Cholera jasna.
¡Tú, pinche puto!
Co? Kupię ci wodę? Kurde, co to? Kupię ci wodę? Coś takiego?
O, tam jest skocznia piękna. To trzeba delikatnie się dostać. <clears throat> Zobaczymy. Masakra. Się. Dawaj, Alina ciśnij. O, myślałem, że było skocznie. W sumie? Tu mają dopiero widok. Wow. Piękny widoczek. Piękny widok na całe GTA.
¡Tú, pinche idiota!
Gdzie to może? A, tam. Dobra, tam jest. No, tu jest. Nie wiem, z której strony ja tu jechałem, czy nie tam. Dobra.
¡Tú, pinche puto!
Ciężko rozwalić ten samochód, bo jest opancerzony, jak widać. Dobra, spróbujemy.
Shit! Shit! For fuck's sake!
Kurwa, te drzewa niepotrzebne. Ło! Huh. Aż zderzak przyleciał.
I'ma fucking kill you, motherfucker!
Nie no, to fizyka jest dobra. No jakąś... Dobra, czekaj. <clears throat>
¡Tú, pinche pendejo!
Co? Kurde, żeby tylko te domy nie pierdzielić. Dobra, idziemy przed siebie.
¡Tú pinche idiota!
Tak. Tu i tu. Woli. Kurde. Tam jest skocznia ładna. Tu jest przepaść. Nie wiem, czy trafię. A, tak myślałem. Kurde.
¡Tú pinche puto!
Kupię ci wodę. Coś. Albo. Stój. Albo.
¡Tú pinche pendejo!
To! O to chodziło. <laughs> O to chodziło. Zakończyłem swoje zadanie. Dobra, koniec. Niedługo będzie więcej takich akcji. A jutro w niedzielę zrobię live'a z tej gry, jak ogarnę, LSPD. Więc na razie tylko i do zobaczenia.